Mączniak jabłoni to jest w ostatnich latach większy problem nawet niż parch. No, nastąpiła pewna <laughs> kumulacja, może przez to, że parę lat trochę byliśmy, nasza czujność była uśpiona i mniejszą wagę do tego przywiązywaliśmy. W każdym razie teraz, jak już wiemy, że ta presja jest, trzeba do tego się bardziej przyłożyć, to też jest lepiej, tak? Wiemy od początku, że jeżeli mieliśmy dużo mączniaka, to trzeba to reagować od samego początku sezonu. Wycinanie pędów wchodzi jak najbardziej w grę. Jest to oczywiście pracochłonne, ale też daje dobre rezultaty. Także preparaty kontaktowe, oczywiście siarka czy interwencyjne typu Nimrod Topaz i też z mączniakiem trzeba sobie poradzić jak najszybciej. Tak? To jest początek sezonu i w ten okres, mówię, około kwitnieniowy to jest ten czas, kiedy musimy się tutaj mocno przyłożyć, a później monitorować i no, ewentualnie coś trzeba zawalczyć. Na szczęście mamy ten Topaz penkonazol jest substancją, która się dosyć szybko, można powiedzieć, w tych warunkach, w tych substancjach, które mamy do wyboru, bardzo szybko rozkłada, także skuteczna, w szybkim, dobrym tym profilu rozkładu i czasami można zastosować w bloku, jeżeli faktycznie jest większy problem albo odmiana podatna. Warto zastosować taką substancję w bloku, czyli jeden zabieg po drugim, czy w krótkim odstępie, ale unikając tutaj oczywiście zwiększania dawek. Dawka zlecana jest skuteczna wystarczająco. Jeżeli chodzi o inne substancje, tutaj pyretrofloksystrobyna, ten rozkład jest no, mniej korzystny. Penkonazol, proszę spojrzeć, w zasadzie 40 dni i maksymalnie, czy w zasadzie po 30 nawet jest bezpieczny.